Odcinek powstał dzięki wsparciu patronów z serwisu Patronite.
Tak było.
Dobrze, teraz jest lepiej.
Siabadibu, dabadibu,
To powiedzmy tak, że
Pięknie, naprawdę.
para, pam, parara.
witamy w wyjątkowej tak byle.
Tak, bo dzisiaj nie tyle powiemy jak było, ile powiemy jak jest, czyli tak była, tak jest.
Tak.
Mhm.
Bo nowy Sejm, nowi posłowie, chodzą takie świeżaki zagubione tam po tych korytarzach sejmowych, no.
No, tarzak. Albo się błaźnią w wywiadach, jak choćby Michał Kołodziejczak, prawda?
No właśnie.
W wywiadzie u Roberta Mazurka było tak.
Rozumiem, że pan wie, co to jest Zgromadzenie Narodowe, prawda?
A może nie wiem.
Nie wie pan?
A może nie wiem.
<laughs> Tak, że tego.
Dlatego przygotowaliśmy dla posłów ściągę. Co jest czym w Sejmie?
Tych nowych.
Dla nowych i starych niech sobie przypomną.
Dokładnie.
Tak.
Powiemy między innymi, co to jest to całe zgromadzenie parlamentarne, tak?
Tak.
Powiemy, co to jest takiego kworum.
Tak.
Powiemy też, uwaga, kim są idiotes.
Tak.
Idiotes. Zanotujcie.
Idiotes, tak.
Dla posłów to taka ściąga sejmowa, dla ludzi normalnych piguła wiedzy o społeczeństwie czy innym hicie teraz, który jest w szkołach.
Dokładnie. Tak. Na początek powiedzmy, co to jest precedencja.
Precedencja.
Prece coś tam, czyli najpierw jedzą najsilniejsi.
Prawie, że.
Tak?
No ale to tak było, bo to najsilniejszy jaskiniowiec zaciągał do jaskini na przykład najpiękniejsze samice podobno.
I je zjadał.
Albo raczej najwolniejsze.
I je konsumował.
Bo jak piękna była szybka, no to wtedy uciekła.
No.
Także i
No i ten doganiał najszybszy.
najszybszy.
Co nas uczy, że jak się ma przymioty,
No.
Mhm.
to można być brzydkim.
To sobie zanotujcie też w waszych zeszytach do
Mhm.
Czyli wytłumaczyliśmy już hasło precedencja, czy jeszcze nie?
radiowców. Nie, właśnie, no jeszcze nie, bo teraz jeśli mogę.
Aha, okej.
Aha.
Precedencja to jest inaczej porządek pierwszeństwa w państwie.
To nie dotyczy skrzyżowań.
Nie.
Nie, nie. Czyli najpierw jest prezydent,
Nie, nie.
No to jest jakby jasne, nie?
bo on jest najważniejszy.
Znaczy, teoretycznie, bo w praktyce nad prezydentem jest prezes.
Tak.
Tak.
No.
Pan prezes.
Pan prezes.
Prezes to jest osoba zerowa.
Tak.
Tak.
Tak bym powiedział. Pierwszy jest prezydent, drugi marszałek Sejmu.
Marszałek Sejmu.
Tak.
Czyli pan Szymon Mam Talent Hołownia. Jest drugi.
Tak. Mhm.
Znaczy, niby teoretycznie tak, no ale nad panem Szymonem jest pan Donald.
Czyli to są już
Mhm.
No.
pierwszy, drugi to i teoretycznie.
I też jeszcze dwóch jest nad nim, Kosiniak i Kamysz.
Dokładnie.
To jest obok.
A, dobra, trzecią jest kto?
Aha.
Trzecią osobą jest marszałek Senatu, czyli pani Małgorzata Przestańcie kłamać Kidawa-Błońska.
Mhm.
A premier jest gdzie?
Gdzie właśnie?
Premier jest czwarty.
Czwarty.
Czwarty jest dopiero, tak?
Dobra.
Nie załapał się na podium.
Nie, nie. Potem są wicepremierzy, wicemarszałkowie, ministrowie i tak dalej, prezesi, rzecznicy, posłowie, senatorowie, sztab, wojewodowie, burmistrzowie, radni, wójtowie, potem są...
No.
I my.
No nie, jeszcze
Jeszcze nie?
A potem na koniec jest szwagier sołtysa zatrudnionego jako palacz w punkcie skupu obornika.
nie.
Tak.
Potem jest on, potem długo nikogo nie ma i potem tuż powyżej kosza na śmieci jesteśmy my.
Potem. No.
Aha, tu wszyscy jesteście.
Tu jest,
Tu.
I brawo my!
tu.
Brawo my, bo oprócz rodzin i siebie utrzymujemy całe to bractwo powyżej nas.
Brawo my. Tak?
A to nie są lekkie sprawy.
To nie są lekkie.
Nie, nie, i tanie nie są.
Nie.
Ja mam dane, bo przygotowałem się.
No.
Państwo polskie zatrudnia 3,5 miliona osób.
O.
Z czego milion urzędników. I my to na własnych barkach, na klatach właśnie.
Duma.
No.
To jest prawda.
Rozpiera mię duma.
Dobra, to pomówmy dzisiaj o tych najważniejszych, o tej wierchuszce, o parlamencie.
Tak, to jest 460 posłów i 100 senatorów.
Właśnie.
No, ktoś nieobeznany powie dużo za dużo.
Ktoś tak może powiedzieć. Tak, no,
Mógłby tak ktoś powiedzieć, no ale z punktu widzenia szefa partii obsadzającego swoimi stołki, to jest jednak za mało, bo
Tak.
za mało.
5000 foteli by się przydało jak nic.
Też by było za mało.
Jo, tak.
No.
Dobra. I teraz uwaga, w Sejmie rządzi kto?
Prezydent.
Prezydium.
Prezydium.
Prezydium, tak.
Prezydium Sejmu. To sobie
Sejmu.
Prezydium Sejmu.
zanotujcie.
I co się składa na prezydium Sejmu, jak was zapyta ktoś?
Prezydium Sejmu.
I prezydium Sejmu to jest naczelny organ kierowniczy tejże instytucji.
Właśnie.
To jest marszałek Sejmu, wicemarszałkowie i doradza im szef kancelarii Sejmu.
O.
Taki to jest marszałek, wice i szef kancelarii.
Czyli to jest to prezydium, co?
I co oni robią?
Oni ustalają plan pracy Sejmu.
Aha.
No.
To zestawienie zawsze bawi. Plan praca i Sejm.
Aha. Nie, no to jest dowcipne, nie.
<laughs> No dobra, i co?
Oni się zajmują wykładnią regulaminu.
Wykładnia.
Czy nie, regulamin mówi coś, a oni mówią, co znaczy to, co mówi regulamin.
Wykładają regulamin. To jest jakaś wykładzina? To coś...
Dobra,
Aha.
No i ogólnie takie.
a kancelaria Sejmu to kto?
A to jest
Właśnie.
To jest poważny, ja tak myślałem, że to jest poważny urząd, no.
poważny urząd
Kancelaria.
No.
wspierający pracę Sejmu, tu znowu cytuję, organizacyjnie, finansowo, technicznie.
Aha.
I ci akurat coś robią. To są
To znaczy?
Aha.
druki, papiery, że tak powiem, wersje elektroniczne, to są hotele, pokoje, obsługa i tam jest prawie 1700 osób.
No.
To nie jest taka kancelaria, że wchodzisz dwie sekretarki, nie.
To jest więcej niż parlamentarzystów.
3 razy.
1700, no.
O, no to takie wsparcie chyba jest ważne.
No.
Tak mi się
Ważne jest.
Bardzo, bardzo,
wydaje, żeby
Ważne jest.
bardzo, bardzo.
posłowie mogli całą siłę, tak, świeżość i energię, cały swój potencjał poświęcić, znaczy plenarnym nawalankom, no bo
I cały swój potencjał.
Tak.
no umówmy się.
Po prostu.
Widzieliście na przykład ministra Ziobro, jak tam z mównicy krzyczał.
Wypoczęty, świeżutka koszula i
I o niego zadbała właśnie kancelaria Sejmu.
Tak?
Całe szczęście.
oni się idą napinktalać. Tam to jest luksusowa sytuacja.
Dobra, fajnie, fajnie, dobra.
Mhm.
To teraz Zgromadzenie Narodowe omówmy.
O właśnie.
No właśnie.
To też sobie zanotujcie.
Czym się różni?
To na tym się właśnie wyłożył ostatnio Michał Kołodziejczak w wywiadzie i był wstyd.
Zgromadzenie Narodowe. Tak.
No.
Może wiem, <laughs> może nie.
Może wiem, może nie wiem.
Na początku, gdy nas ktoś zapyta, mówimy, że Zgromadzenie Narodowe to jest organ.
Jak wątroba, czy nerki, tak?
Dokładnie. Wątroba. Żołądek.
Taki organ konstytucyjny,
Konstytucyjny.
Konstytucyjny.
składający się z posłów i senatorów wspólnie. Razem obradują.
Dobra, czyli 560, tak?
Więc to tak, każdy z nich ma głos i każdy głos jest sobie równy.
560.
A.
Czyli tu nie ma, że senator nad tym posłem.
Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie.
Nie, nie, nie. No dobra.
Kiedy się zwołuje Zgromadzenie Narodowe? To też
No właśnie kiedy?
Kiedy?
mogą nas
Na pewno, żeby odebrać przysięgę od prezydenta, bo jak przychodzi prezydent, to się wtedy wszyscy tam spotykają.
Tak. Czy w przypadku impeachmentu prezydenta, czy na przykład orędzia prezydenta.
No.
Wtedy jest 560 wszystkich, tak.
Okej. Czyli czekaj, czyli normalnie się nawala 460 posłów, albo 100 senatorów,
Albo 100 senatorów,
Albo 100
tak.
tak.
A jak się nawala Ponad pół tysiąca ludzi, to wtedy to jest zgromadzenie.
senatorów, tak.
Zgromadzenie Narodowe.
Dobrze, dobra.
560 to wtedy się...
A czekaj, bo jeszcze jest coś takiego jak konwent seniorów.
Konwent seniorów jeszcze jest, tak.
No. I co on robi?
To wtedy jak się nawalają starzy ludzie. To nie, tak powie ktoś złośliwy.
Aha.
Nie, nie, nie.
Na pewno tak nie jest.
Nie, nie, my nie.
Konwent seniorów to brzmi dumnie.
Nie. No.
To są tak, konwent seniorów, notujcie, w konwencie seniorów są marszałek, wicemarszałkowie, przewodniczący lub wiceprzewodniczący klubów, jeśli te reprezentują co najmniej 15 osób, oraz przewodniczący kół parlamentarnych reprezentujących w dniu rozpoczęcia kadencji Sejmu osobną listę wyborczą.
Marszałek. I oni. Mhm. Mhm. To
Czy musiał być teraz na liście, jak był klub, to
Dobra, to
skomplikowane.
szef tego klubu jest potem w tym konwencie seniorów.
jest skomplikowane.
Nie, bo jak se teraz założą nowe koło, to nie wejdą do
Dobra, ale od tego jest...
To jest bardzo skomplikowane, ja sobie na tym szlaczek narysuję.
konwentu.
Ale od tego jest tak było, żeby wyjaśnić. Czyli co oni robią?
O właśnie.
Ci ten konwent seniorów.
No i tu właśnie jest...
<laughs> No.
Wczytywałem się i
Bez sensu.
z różnych źródeł wiem, że opiniują projekty planów prac Sejmu.
Aha, opiniują.
Opiniują projekty porządku dziennego poszczególnych posiedzeń. Opiniują terminy, wnioski.
Aha, czyli może ja spróbuję wyjaśnić.
Wyjaśnij, tak?
Tak czytają, mówią, no tak, o, dobre, tak, to ładnie,
Ale.
Albo
O.
tak.
mówią o, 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 o.
To nie, to nie. O, to tak.
Ale ja myślę, że to jest bardzo ważna uwaga, tak mi
A.
To daj, no.
przyszło do głowy, że nie należy mylić konwentu seniorów ze zgromadzeniem starszyzny w typowej wiosce
No.
Ty nie, to nie należy mylić, nie.
meksykańskiej. To nie są ci tu senior i tu senior, ale to nie.
Chociaż tu senior i tu senior. Nie, nie.
Senior, tu senior, a tam senior.
Bo główna różnica jest taka, że ci w Meksyku seniorzy piją tequilę, senior pije tequilę, a
Aha.
Tak.
senior w Polsce pije wódę.
Tak.
Przy tym opiniowaniu.
Tak.
Przy opiniowaniu.
I Meksykanie mają...
No bo jak czytasz te bzdety, no to kurde, nie napijesz się, to jaką opinię wydasz?
I ważna jeszcze jedna uwaga. Senior z Meksyku ma śmieszniejszy kapelusz niż senior z konwentu seniorów.
No, to zasadnicza.
Tak.
Tak.
Tak, jak zobaczycie dzwoneczki wokół kapelusza na rondzie, to będzie senior z Meksyku.
No. I słuchaj, ale jeszcze jest taka różnica, że u nas marszałek Sejmu może różnych ludzi zapraszać na te spotkania konwentu seniorów.
Spotkania konwentu. Aha.
Mm.
Premiera, może na przykład teraz może Marcina Prokopa zaprosić. Ty, Marcin, wpadnij, będzie fajne
No.
Ale a na wiosce każdy może zapraszać, więc to też jest
zebranie. A no to
Tak.
różnica.
jest też
No.
No.
różnica.
Dobra, no to wróćmy do marszałka.
To
Dobrze,
Co z
o pomyłkę
właśnie.
marszałkiem?
nie trudno. No.
Marszałek to jest druga osoba w państwie, marszałek Sejmu.
Sejmu.
I skąd o tym wiemy?
No.
Mhm.
No.
Wiemy o tym stąd, że marszałek ma gołej pensji 27 koła i
Mhm.
O.
przysługuje mu w Sejmie 100-metrowy gabinet, niektórzy mówią apartament, z obsługą kelnerską.
O.
No w mordę.
No i to jest coś. To chcesz herbatkę, to nie robisz sam,
Tak.
Nie.
Nie.
tylko ci przynoszą.
Nie, bo ty nie masz czajnika.
Ciach niosą. Tak,
<laughs> Nie masz.
Hmm?
wołasz kena, wciśnij mi ten przycisk od ekspresu do kawy,
Tak. Tak.
To jest
nie?
Poza tym to jest co...
marszałek Sejmu.
Ty, ale 100 metrów kwadratowych podejrzewam.
No. No.
To też nie w kij pierdział, stary, ja ci powiem,
No nie.
To jest w Warszawie.
to jest poważny metraż.
Tak.
To jest metra.
W stolicy, w centrumie.
To jest poważny metraż.
To nie jest jakiś tam daleki Wawer. Z całym szacunkiem, nie.
To jest z 15 tysięcy za metr, nie?
Nie. Tak, no.
To sobie obliczcie.
Chcesz, żeby, nie wiem, nauczył się jeździć na rowerku? Bardzo proszę, dzwonisz, zapraszać.
Dzwoni.
Wpadnij, Piotruś, to jest 100 metrów, pojeździsz sobie.
Tak nie.
Dywan, miękko, nie potłuczesz się, herbatkę przyniosą. Tak.
Tak, ale też może, jak jest kto przytomny, to se zwinąć papier w kulkę i udawać, że gra tam, że ciupie w haracie w gałę.
No. No. A
W
Piłkę, no.
myślisz, że dlaczego ten poprzedni rząd tak dobrze grał w piłkę?
piłkę, A trenowali u marszałka.
Bo oni u marszałka ćwiczyli, no.
Tak.
Ale marszałek oprócz tego ma jeszcze BMW serii 7 z kierowcą, ma ochronę i z kierowcą, kierowca ma kierownicę.
Z kierowcą czy z kierownicą? Z kierowcą.
Piwnicę.
<laughs> Dobra.
Mm.
I ma jeszcze specjalną opiekę lekarską.
No, czyli jakby se chciał, nie wiem, podreperować biodro, to nie czeka 10 lat,
Mm.
Nie, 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 to ma tego samego dnia.
tylko...
Idzie, na wieczór jest.
Ja...
Tak.
Idzie, lekarz.
To może ci kelnerzy mu robią <laughs> operację, nie?
Ale słuchajcie, marszałek też kieruje obradami,
No.
Mhm.
udziela głosu,
No.
No.
mówi, jak długo poseł może mówić. Czy na przykład pan Ziobro ma 3 minuty, nie? I to jest koniec.
Tak.
Może przywołać do porządku, może odebrać głos, może wykluczyć posła z obrad i taki poseł musi natychmiastowo opuścić pomieszczenie. Czyli mówi tam, wiesz,
Fajne.
Fajne.
Ja to bym się bawił w takie coś, nie?
Fajne.
Tak dla ja, nie?
To myślisz, że dlaczego tak Hołownia chciał <laughs> wyjść? No to...
Wej. Pan poseł taki won.
tak, bo w Mam Talencie mówił wyjdź i facet musiał wychodzić,
Ale za co?
No.
Tak.
znaczy, to albo się mógł stawiać, a tu
Czyli ten Hołownia to jest trochę taki tata.
taki ojciec Szymon.
No.
I on, taki tata, który nie musi sobie robić herbatki. To jest to.
No, to jest stanowisko.
No.
I może, uwaga, może marszałek zastąpić prezydenta.
Mhm.
Gdy na przykład tutaj jest cytat, prezydent gdzieś poleci i wszystko się zmieni, to wtedy zastępuje.
Na przykład poleci do sklepu, nie? Tam kupować, wtedy jest nieobecny i wtedy marszałek,
Wtedy chyba aż tak to nie.
No tak, to nie.
nie?
No, ale też marszałek chyba zwołuje Zgromadzenie Narodowe, o którym mówiliśmy wcześniej.
No właśnie.
A.
Dokładnie. A gdy większością...
No. Ty, to też bym se dla jaj zwoływał.
Tak, ja,
<laughs> A
Tak.
chłopaki.
przejść się.
Tylko nie z pustymi rękami, nie?
I uwaga, czekajcie, bo to takie zgromadzenie to...
No.
I obrady zamknięte zrobił, nie? Bez transmisji. Dobra, przepraszam.
Senior, senior.
Chyba jest 2/3 albo 3/5 większości może wyłączyć jawność obrad. Wtedy są tajne obrady.
Bardzo dobre. No to i
A na przykład...
No to kurwa.
jeszcze zarządzić, że wszyscy w kapeluszach.
Jak każdy przyniesie flaszkę za konchę, no to stary 100% będzie, nie 2/3, tylko 5/5, 10/10 będzie głosował.
I kelner nie do gabinetu, tylko na salę obrad.
Ja
No właśnie.
Na salę
pierdzielę.
A
A tam sala jest większa niż te weselne na Podkarpaciu.
plenarną, panie.
tak.
Dobra, no.
Dobra, ale słuchajcie, gdy to Zgromadzenie Narodowe
No.
No.
większością 2/3 głosów uzna na przykład pana prezydenta za trwale niezdolnego do
Mhm.
Aha.
sprawowania urzędu, to się wtedy go zmienia.
Tak.
Czyli ten marszałek trochę władzy ma tam.
Czyli to ma moc. No i to Zgromadzenie Narodowe ma moc,
Mm.
Dobrze.
no.
No czekaj, ale w ten sposób przeszliśmy do większości i może wyjaśnisz nam, co to jest kworum.
Tak. Co to jest kworum?
Kworum.
Kworum.
Kworum. To Jacek, słyszałem.
Bo takie, nie wiem,
Kworum to jest wystarczająca ilość alkoholu dla całego zgromadzenia.
no, czyli flaszka na dwóch?
To jest kworum.
Tak mniej więcej, ale 0,7.
To nie, bo jak jest flaszka na trzech, to już nie ma kworum.
Nie ma.
Nie ma.
To już wiadomo, że będzie zamawiane Glovo za chwilę.
Tak.
Że można już dzwonić, żeby nie czekać. To jest...
Tak.
Albo ktoś z konwentu leci po flaszkę.
No.
Tak.
To jest...
<laughs> Tudzież przenosi się imprezę do gabinetu marszałka, tam jest kelner.
<laughs> Tak.
I przestrzeń na tańce.
Tak.
Dobra.
Czekaj, trzeba uważać na Piotrusia z rowerkiem.
Tak. Także mówimy na sali obrad. Pijemy, u marszałka tańczymy.
No, słuchaj, nie, dobrze.
Dobra, kworum, poważnie. Jak ktoś zapisuje, rzeczywiście się chce czegoś nauczyć.
Kworum to jest...
Co to jest kworum?
Bo to dzisiaj mamy taki mały woś w pigułce.
Tak.
Kworum to jest minimalna liczba członków zgromadzenia niezbędna do przeprowadzenia obrad lub podjęcia wiążących decyzji. Czyli w naszym Sejmie, żeby uchwalić ustawę, to musi być połowa posłów. Czyli u nas kworum to 230.
Aha.
No okej, czyli tyle musi być, bo mniej, jak będzie mniej, to...
Tyle. Na przykład w Anglii 30 wystarczy. I masz kworum i ciach, przeszła ustawa.
No.
No a czekaj, jak są komisje sejmowe.
W przypadku komisji to wtedy 1/3 składu komisji.
1/3. Aha.
Okej.
Czyli to jest...
To jest lepiej.
Dobra, no to czekaj, to mamy kworum, bo tam jest jeszcze coś takiego jak większość zwykła.
No właśnie.
No właśnie, jak już jesteśmy... Większość zwykła, czyli to jest wtedy, kiedy za jest więcej głosujących niż przeciw.
Aha. A większość niezwykła?
No to wstrzymujących się tutaj nie liczy. I to tak większość głosowań u nas w Sejmie to jest taka większość zwykła.
Aha, aha. Zwykła.
Czyli okej, czyli musi być 230 i jak jest więcej za, no to przechodzi.
Tak. To wtedy, bo teraz jest nie większość niezwykła, tylko to się nazywa większość bezwzględna.
Dobra, okej.
Mhm.
Aha.
I to jest wtedy, gdy, uwaga, cytuję, głosów za jest więcej od sumy głosów przeciw i wstrzymujących się.
Aha.
A, czyli tu się wtedy liczą ci...
A, widzisz.
Czyli wstrzymujący są jakby przeciw.
Wtedy, no to ale są...
Czyli w zwykłej wstrzymujących się nie liczy, w bezwzględnej się liczy.
Nie liczy, a w bezwzględnej się ich liczy, tak.
No, aha.
Dobra.
Na przykład Sejm jak chce odrzucić poprawki Senatu, to musi mieć bezwzględną.
To bezwzględną.
Mhm.
Albo żeby ogłosić referendum, to też musi być by...
Bezwzględną. A jeszcze jest coś takiego jak...
Taka bezwzględna, czyli nie bierze jeńców większość.
Nie bierze, nie.
Większość nie biorąca jeńców.
A większość kwalifikowana?
To wtedy to jest większość niezbędna do wygrania głosowania wyrażona ułamkiem. Na przykład 2/3, 3/5, to się stosuje.
He? Aha. Aha, czyli że dobra, do czegoś tam trzeba 2/3.
No to jest, a to tylko to w takich ważnych głosowaniach jest, no, że trzeba zebrać 2/3.
No.
No jak jest na przykład ustawa, dobra, jutro wszyscy pijemy, nie ma obrad, to musi być 3/4 czy 5/6.
Na przykład to nie wiadomo, że i tak będą jutro pili, więc nikt tego nie głosuje. Nie.
Aha.
Jak chcą zmienić konstytucję,
Aha.
Aha.
to muszą mieć większość bezwzględną, muszą mieć 2/3 głosów.
Czyli kwalifikowaną.
2/3.
Tak, kwalifikowaną, może 2/3
2/3.
No, dobra.
głosów. A głosować musi tam co najmniej połowa.
A żeby skrócić kadencję?
To tu też musi być 2/3, ale ustawowej liczby posłów.
Czyli łącznie ilu musi?
Tu 307 musi być. Tak. I
Okej.
Ja wiem.
to jest tak zwana, to jest taka większość konstytucyjna. Jak masz tą konstytucyjną, tą większość, to możesz wszystko w ogóle, nikt ci nie podskoczy.
Teraz rozumiem, dlaczego oni tak wariują w tym Sejmie. Przecież to jest tak skomplikowane generalnie.
Tak? No nie, ale to wiesz, to tam są goście, którzy to znają na wyrywki.
O, obudzić w nocy i ten.
No ciekawe to. Hołownia pewnie siedzi teraz po nocach i się tego uczy.
Się uczy, on tam
No.
Dobra, a większość konstytucyjna jeszcze.
kwalifikowany. No tak, na przykład Zgromadzenie Narodowe musi mieć 2/3 ustawowej liczby członków, żeby odwołać prezydenta.
Czyli
Czyli zgromadzenie to z 560 to jest 374.
2/3. A, dobra.
I można, zbierzesz tyle i możesz odwołać prezydenta.
Czyli póki co pan Andrew może spać spokojnie, no bo to jak wiesz,
Czyli okej, no to dobra, bo to jest takie skomplikowane. Więc jak ktoś się zastanawiał, co robią prezes Kaczyński, tam premier Tusk, gdy są sami, to oni kminią i knują, jak i gdzie, jaką większość mogą mieć.
No.
Mhm.
Tak, bo oni cały czas siedzą i to liczą. Oni są na bieżąco z tym.
Tak.
Tak.
Tu mi trzech brakuje, tu mi brakuje dwóch.
I co komu obiecać, żeby głosował tak jak trzeba, tak?
Tak. No.
Dokładnie.
I oni te większości i liczby znają na wyrywki, rozumiem.
Na wyrywki. To wzbudzisz prezesa w środku nocy czy Donalda Tuska?
Tak.
No oczywiście ci jedzie.
To jest sejmowe,
Kwalifikowana, tak. Tu mi potrzeba jeszcze i Chińskiego, i tu i Mążańskiego i wtedy wiedzą.
to jest takie sejmowe 2 + 2,
Tak,
No tak, przy
takie.
tak, tak.
czym to dla tych najważniejszych, bo ci normalni posłowie to tam, <laughs>
Mm.
Nie, no wykonują polecenia.
dobra, tak, to jak,
To.
Tu ma ściągę taki poseł. Tu głosujemy za, tu głosujemy przeciwko, tu za kolegę.
Mm.
Albo patrzysz na kolegów, nie? No dobra.
Dobra, to ale wyjaśnijmy jeszcze coś, opowiedz nam o coś o sejmowych komisjach.
No sejmowych komisji jest 29, tak jest.
A no tak, bo tam są komisje sportu, komisja tego,
Tak, tak.
Tak.
Jest ta lista na stronach Sejmu, to są komisje duże, średnie i małe, <laughs> tak sobie to podzielili.
tam, dobra. O, to zaskakujące.
I to jest płacone.
A.
No.
Za to jest kasiura ekstra.
No nie, no to oczywiście, że idziesz do Sejmu, to oprócz tych obrad normalnych, jeszcze jak masz komisję, to musisz mieć na dodatkową wódę, nie?
No.
No tak, poza
Tak.
No nikt tego za darmo nie zniesie, tych komisji.
no to tam siedzisz, tam jeszcze na wódkę cię za chwilę proszą, nie?
Po to właśnie są komisje.
Tak.
Ja też sobie coś wynotowałem do dzisiejszego odcinka, żeby nie było, że się nie przygotowałem.
I teraz to daj.
Poseł ma ponad 12 826 zł pensji,
Ma
Mhm.
ma 4008 zł diety parlamentarnej i ryczałt na prowadzenie biura poselskiego 19 tysięcy miesięcznie.
8. Już źle nie jest, ale jak dodatkowo taki poseł zostanie przewodniczącym komisji,
No. No.
Mhm.
to dostaje ekstra 2565 zł i 20 groszy miesięcznie.
Ale na chuj te 20 groszy.
Myślałem nad tym i myślę, że może właśnie na chuj. Taka zabawa. Jest wzwód, a ty balansuj na żołędzi 20-groszówką.
A może to jest 20 groszy, żeby, nie wiem, jakąś jałmużnę dać, jak przechodzisz, nie?
To jest taki nie dobalansowanie, to jest taki miły dodatek do poselskiego uposażenia, naprawdę.
Mhm.
Dziękujemy, że nam to wytłumaczyłeś, <laughs> Przemku, wiesz?
Bo to się dostaje nawet wtedy, kiedy komisja nie obraduje.
Aha, no to... No ale pamiętacie, była taka aferka swego czasu, to był początek 2023 roku, jak tam jeden z posłów został szefem podkomisji do spraw ropy naftowej i gazu ziemnego i komisja zebrała się raz na 5 minut, ale sam poseł przytulał, jak pisała prasa, miesiąc w miesiąc 12 tysięcy, tam 746 zł łącznie.
Tego roku, tak no? Tak było. Tam chyba łącznie dostał,
Tak, tak,
Mhm.
tak, przez pół roku po dwa, tak.
ponad 12 tysięcy. No, no.
Nic nie robiąc. I właśnie po to są te wszystkie sejmowe komisje, podkomisje i tak dalej. Będziesz głosował jak chcemy, żeby było kworum, no to prawda, masz tutaj miejsce w komisji do spraw, wiesz, co?
Ale czekaj, bo tak gadamy, gadamy, a mnie najbardziej ciekawi, bo mnie zachęciłeś, bo ja przyznam się, dzisiaj nie jestem przygotowany i chłopcy mi tu tłumaczą wszystko, bo jeszcze jedno ważne określenie, obiecałeś, że wyjaśnimy, co to jest idiotes.
Idiotyzm, bo myśmy na nie trafili w trakcie pracy nad tym odcinkiem, tak były.
Idiotes. Mm.
Idiotes.
Znaczy oni pracują nad odcinkiem.
Słowo pochodzi ze starogreckiego, idiotes, i oznacza osobę skupioną na swoim prywatnym życiu w opozycji do społeczności.
Idiotes.
W związku z tym co?
Czyli przekładając na nasze, to mamy wrażenie, że to jest sejmowa większość.
Większość nasza.
<laughs> Po prostu względna, bezwzględna, obłędna, niewykwalifikowana. Ta, która jest.
Tak.
To są nasi idiotes.
Idiotes.
I to jest ze starogreckiego. Już wtedy o nich pisali.
Idioty, czyli osoby skupione na sobie.
Bo to się nie łączy tam z idiotą.
Tak. Idiot.
Nie, nie, nie.
To są, nie, tylko to są idiotes.
Nie, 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 nie.
Czy śmiało można powiedzieć i to wygra sprawę w sądzie.
Tak.
Dzień dobry, panie idiotes na przykład, nie?
Tak.
To możesz.
I ty mówisz, że to ze starogreckiego.
To jest nie, to jest starogrecka. To jest osoba skupiona na własnym interesie.
I od tego tu jesteśmy.
Tak?
W tak było. Radiowcy bez cenzury, żebyście się czegoś nauczyli.
Dobrze, to teraz w takim razie tu w komentarzach napiszcie, co to jest zgromadzenie parlamentarne, narodowe.
Tak.
Co to jest to czy tamto?
Tak. Tak w trzech zdaniach.
Zdefiniujcie to czy tamto w kwestii Sejmu.
Mhm. W trzech zdaniach. I nie zapomnijcie zostawić suba, włączyć dzwoneczka i zostawić łapkę w górze, jeśli wam się podobało.
I 5 gwiazdek.
I sprawdźcie na naszym kanale, czy niczego nie przegapiliście, bo dużo odcinków, a szkoda by było, żebyście coś pominęli.
Czemu tak gładzisz stół?
No bo jeszcze, a jakbyśmy coś powiedzieli, żeby tak śmiesznie było na koniec, coś, żeby mandat dali albo oddali, czy coś.
Aha.
Mówię, że o Sejmie mandat. Nic mi do głowy nie przychodzi, może wam przyjdzie coś, nie?
Mhm.
Śmiesznego z mandatem.
Takie, że było na przykład oddawaj fartucha, to oddawaj mandata.
O, no na przykład.
Takie na przykład.
Śmieszne.
Takie na szybko
No to fajny,
Śmieszne, tak.
śmieszne takie.
szybki żart.
Nienaturalnie, ale tak.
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 Szybki żart na koniec. Jacek Tomkowicz.
Tomasz Olbratowski.
Przemysław o dżinsowych oczach, całujemy was mocno.